Siema. Siema ludzie, słuchajcie. Wiecie, co będziemy dzisiaj robić? Kurde, bo pewnie ktoś nie wie. Jesteśmy na Wojanowicach. Tak, na Wojanowicach, no to ciężko nazwać Wojanowicami na razie, co prawda. Ale to są Wojanowice, sto procent legit, no scam, serio. Oczywiście jest to mapa tylko Wojanowic, ale dzisiaj zobaczcie, co mam w ekwipunku. Tak, jesteśmy na Wojanowicach i zaniszczenie bana I P, no na pewno, już to widzę. No zobaczymy, zobaczymy, panie. Gdzie ja jestem teraz, bo ogólnie byłem w Netherze i jestem gdzieś na bagnach. Ty, tu może są bagna te? O, ban zaniszczenia, za Withera co będzie? To właśnie, ja nie zniszczyłem, Wither zniszczył. Ej, dobra, bo jest problem, nie? Bo jakby nie wiem, gdzie są Wojanowice. To jest problem, taki jakby malutki problem, bo byłem w Netherze i jestem totalnie, jak ja mam kurde, o Boże. Ty, nie jest aż tak daleko chyba Wojanowic. Tak mi się wydaje, że są tu bagna Shreka? Na razie nie, no dobra, no. Nie dawaj, to nie dawaj, nie? Dobra, tam są Wojanowice na stówę, to są te bagna. Tak, to są te bagna. Tam jest wioska kogoś, nie? Tam jest Kati? Kati może wioska tam była. Jak coś? Wracamy i ogólnie ban zaniszczenie jest. I w, w ogóle możecie mieć pytanie, czemu, skąd ja wziąłem główkę Withera? Co, farmiłeś w tej twierdzy obok Wojanowic? No nie, bo ogólnie w siłowni, w siłowni były te czaszki. Okej, musimy teraz przejść przez pustynię Wojanowic i zaraz będziemy tam. Oczywiście już widzę. Dobra. Ogólnie plan jest prosty. E, jak coś. Danie tego, danie tego, no i problemy. O Boże, czy wy to widzicie? Tam jakiś szpital. Mhm. Ogólnie niestety mam tylko na jednego Withera. Jednego Withera. Ale jeden Wither w środku Wojanowic. Hmm, czy to jest dobry pomysł? Dobra. A, musiałem jeszcze to montować pewnie. O Boże, co to jest? Ty, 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 co to, co to, co to jest? Atom Fike albo cię zjem, co to kurde jest? Powodzenia panu G P, co to kurde ma być? Pewnie coś jest. Nie. Dobra, nie wiem. Idziemy do szpitala Grimasa Shake'a. Tak, wiem, że to jest mapa też stara. Dobra, chwila. A tu nic nie ma.
Ej, ty, bo ja zapomniałem, że ja mam elytrę, ale... Jak se patrzę, to ja nie mam fajerwerek. <laughs> I to jest problem. Bo mi nie dali fajerwerk. Ej, czy ktoś tu powiedział? Hmm... Nic nie mam. Ej, słuchajcie. Teraz to jest to. Teraz to jest to. Muszę to gdzieś dać, żeby nikt nie widział. Dobra, nie piszę tego. Ej, dobra, zobaczymy, co się stanie. Ej, dobra, to jest mój plan. I czy ktoś widział nowego? Ej, dobra, dobra. Okej, kolejnym planem. Wiem w sumie co dalej, ty. Weźmy sobie jedzenie. Yy, dobra, zobaczmy, co tam nowy Wither robi. <laughs> Co robisz? Ej, co to? Ej, dobra. X D.
Dobra, no to plan nie wypalił, bo dosłownie żadnych zniszczeń nie było. No ale spokojnie, spokojnie, co wy myślicie, że ja jestem głupi? No pewnie tak myślicie. Ale ogólnie ja mam tu plan zapalniczka, hmm, zapalniczka? Hmm, no, no, no nieważne, nieważne, tego nie było. A no tak, drzewo na drzewie na drzewie, hmm. Cóż to może być za piękny budynek, prawda? O kurde, nie no. Ej, ej, dobra, nie skończyło się, nie, tam jest. Kurde. Dobra, to trzeba nowy plan wymyślić. Zobaczmy, co tu jest. Dzwoń Uzma. Jałmużna? Co? Proszę, Redstone. Panie, pozostałości jakieś, ale proszę, Redstone może się przydać. Ja nie sugeruję tu oczywiście żadnych e, dziwnych mechanizmów wcale. Hmm. Dobra, jak coś mamy mm, obsydian. Dlatego... Okej. Ej, czy to nie jest do dziury? Sprawdźmy, czy ona banuje. <laughs> Oczywiście wiadomo, że nie banuje. Tylko po prostu sobie myślisz, akurat śmieć od, od otchłani umierasz, no na pewno. Dobra, coś, o, tu było chyba pierwsze spotkanie hakera. Kurde, kto go, kogo tu zabijacie? E. Co to kurna jest? Uwolniam hakera, słuchajcie, to jest naprawdę dobry pomysł. O kurde. Weź sobie to. Ej, wiecie co zrobimy? Ej, dobra, są tu skiny. E. One mają coś tutaj ołowowego, nie wiem, coś takiego do palenia papierocha. <laughs> Nie, no dobra, żartuję. Czekajcie, bo Wojanie jest dom, nie? Co my tu mamy w domu Wojana? Nie, to w Paliona był dom chyba. To w Paliona był dom. Ciekawe, czemu nie każdy nie zrobił sobie domu. Sprawdzimy, czy jakieś rzeczy, nie? Ogólnie, no, pomysł był dobry, ale chyba wyłączyli jakieś obrażenia od wybuchu, czy coś w tym stylu i to nie zadziałało. Ale oczywiście możemy inaczej zniszczyć Wojanowice, tak? Bo tu co nie ma, wiecie, procent a procent, to nie ma, spokojnie. Dobrze sobie ustawiłem tego. Nubek. Niszczę mu to. Hmm, no ciekawe, co tu może być. Kurde, żartowałem. Kurde.
Dobra. W ogóle się nagrywa? Tak się nagrywa, panie. Tylko ogólnie parę sekund jest e, szybciej audio, więc to jakoś trzeba będzie dać. Jak wejść na Palionowo i Kaltianolandię, kurde, Katilandię, kurde, nie wiem co to. Eee, what the f... Dobra, nieważne, co my tu mamy? Eee, kurde, co... O kurde, może magazyn, może coś w końcu znajdę. Ale na pewno są shulkery, więc dobrze. Jakby to się może przyda. Brawo, mamy shulkera. Proszę, no jakim cudem usunęli wszystkie itemy? To jest wręcz niemożliwe, że usunęli wszystkie itemy ze skrzyni. No przecież to jest jakiś dramat. Może usunął haker wtedy, ale niemożliwe, co ty tak gadasz. Mam dwanaście, no ciekawe czego dwanaście. O kurde, ile osób, dobra. Um, mi się wydaje, że najlepszą opcją, oczywiście nie pokazujemy zapalniczki, ale coś tam chciałbym spalić, nie? Takie... No, że tak... Że tak powiem, nic nie wiem. Oczywiście jestem takim jakby tym Amongusem impostoro, nie? O kur... Ej. Co to miało być? Ej, czemu nie mają koks jabłka? Ja nic nie wiem. Palionowo opuścił grę. Oczywiście to są fejkowi. Nubówka X D. Dobra, co my tu mamy? Ej, czy ktoś powiedział kolorowo to jest zawsze kiedy się coś pali? Czy ja źle coś usłyszałem? Kolorowo jest zawsze jak się coś pali? Nie no, co ty? Ty coś, Damian, źle usłyszałeś, na pewno, no. Damian, jak to kolorowo jak się coś pali? No przecież ty zgłupiałeś chyba.
No oczywiście. A jak se patrzę, co to jest za głowa? Ty X D. To jest... To jest palion? Dobra, sprawdźmy, czy jest kolorowa, jak się coś pali. <laughs> Dobra, nie, tak na serio? W ogóle nie wiem, czy się ogień rozprzestrzenia, ty. Chyba włączy rozprzestrzenienie się ognia, tak mi się wydaje. Kurde, sprytni są. Ale czy aż tak sprytni? Hmm. Co jeszcze można zrobić? Co jeszcze można zrobić tylko... Hmm, hmm, hmm. Opuścił grę, no dosłownie, no. Nie ma co robić. Ale chwila, no na pewno coś można zrobić. Czy na pewno moja wieża nie jest totalnie płonie? Nic? No i kurna, nic. Ale jakby zmalała? Nie wiem, co to tam, nic nie zmalało. To nie jakbym słyszał ogień, ale tam po prostu nic się nie pali, naprawdę. Co można zrobić? I co można zrobić zupełnie szczerze, nie? Tak jak sobie teraz myślę, no kurde, nawet Withera zrobiłem, nie? Na G M jeden to można, no ale tu puścił, dołączył, puścił, dołączył, co jest kurde z tymi ludźmi? Ej, Lucky Hacker, ej, co jest z nim? Tego nie potrafię. Nie ma nic takiego. Dobra, można usunąć kominy, nie? W sumie. Na pewno chłop nie umie. Idę sprawdzić bobodziarkę. Bobodziara. No taka średnia ta bobodziara, ale jakby tak... No dobra, nie, i tak to nie działa. Ale to jest głupie. Co to kurna ma być? Weź się mi to. Daj tam mi to. Ale takie średnie to i tak po co mi to, nie? W sumie. Ani fajerwerek. Torem serwera. Ej! Co jest? Kichejstas Game Mode Creative? Ha, ha, ho, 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 ho. Jak zajebiście. Dobra. No to co? No dobra. Po pierwsze musimy sobie zrobić małe testy.
Nie, wysadzają się rzeczy. Hmm. Czy w takim razie można zrobić tajną kombinację klawiszy? Dobra, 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 dobra. Powietrze Wither. Czaszki szkieleta. Piasek dusz. Hmm. Ja tutaj nie mówię oczywiście nic, ale... Taka mała hodowla. A nie, no można, można sobie jajko dać, nie? Ale nie ma jajek w tej wersji, ta, bo to jest jeden dziewiętnaście. To i tak nie ma jeszcze jajek Withera. E? Ej, dobra, bo jest ban. Są bany też, nie? <laughs> Dobra, teraz robimy tajny plan, który mówi, podkopy są zawsze dobre. I słuchajcie, ja tutaj nie mówię, że coś, ale ja mam pewien plan z tą wieżą. Oczywiście lubię hakera, nie? Ale... Albo z tą w sumie. Dobra, musimy być bardzo ostrożni. To bardzo ostrożni musimy być, nie? E, nie można. Zaraz cię zbanują. Uważaj. Dobra, dobra. Dobra, w posągu, w posągu.
Ej, ty nie jesteś już moderatorem? <laughs> Co ci niszczą? Ej, dobra, to niszczę. To niszczę. Ej, ja mogę użyć komend G M? Game mode. Ty nie mam już komend. Jakby mi zabrali operatora, ale zostawili mi ten tryb. Dobra, bo są nieudolni, nie? Ale... Dobra. Ten temu niszczą. Ale komu? Nie wiedzą, kto banuje. Znaczy nie wiedzą, kto kogo zbanować, nie? A dobra, może chodzi o to, no bo chłop to jest nienormalny, nie? Przecież tak nie wolno niszczyć w ogóle. Ty, dobra, niszczymy to, niszczymy to, nie? Hmm, czy ktoś lubi sobie pograć w naszej piłce? No, nasza reprezentacja nie jest zbyt dobra, nie uch. Ale można sobie coś tu porobić, nie? T X D, co tu się stało? <laughs> O kurde, ej, to nie moje, to nie moje. To nie moje jak coś. Chłopaki, chłopaki, to nie moje, chłopaki, chłopaki. Hmm, troszeczkę mi to przeszkadza, nie ukrywam, nie, ale... Oni wszystko niszczą, no. Kto by się spodziewał? Dobra, lecimy. X D, dobra, dobra, dobra. Lecimy, chłopaki, chłopaki, chłopaki. Ja tu pomagam jak coś, nie? Jakby nie jestem bezużytecznym robalem, nie? Jakby tylko po prostu muszę się ukrywać, nie? Że to nie ja, nie? Że to nie ja. O, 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 dobra, dobra, dobra. Chłopaki, chłopaki, spokojnie, spokojnie, no. Spokojnie, no ja coś robię, nie? Ale... <laughs> Macie kopię zapasową, oczywiście, że mają, ale po prostu my będziemy niszczyć do skutku, więc no spokojnie. O kurde, no, no to, to jest taki budynek, taki senie. No chłopaki, spokojnie, spokojnie, no przecież nie zbanuję, zbanuj ci. Sraka nie zbanuję.
Hmm, no co by się tu stało? No nie wiem, ale dobra. Ku, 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 co to kurwa za L G B T? Panie, nie ma... Zbanowali cię na tym serwerze, no i koniec.